Teraz też są fachowcy, jak chociażby Hubert Gorczyca.
Z Lublina.
Będziemy mieli okazję podpatrzeć, jak reżyseruje swoje filmy. Najpierw z samochodu. O, widzisz, wszystkie ujęcia z ręki.
Hmm. Przyjemne, prawda?
Hubert jest w swoim żywiole. Namówił drużbów i druhny, aby odegrali scenę zalotów w konwencji filmu niemego.
I teraz panowie musicie wszyscy wołać swoje panienki do siebie, nie? Tak, kokietujcie ich, nie? Machacie bioderkami, nie? Tak, nogami, dziewczyny! Proszę podnieść sobie jeszcze wyżej. O. I zachęcacie, tak jest. O, pani czai, o co chodzi. Jeszcze raz poprosimy. Tak jest. Kokietujemy go. Kokietujemy. Tak, panowie musicie... I teraz trzeba pojeździć ręką, nie? Po, po tym, no.
Praca filmowca to bardzo przyjemne zajęcie.
Uważaj na pierwszą warstwę.
Tylko jej nogi nie urwij.
No, jeszcze wyżej, nie? No. <laughs> O, o, o. Chodzi o to, że jak na filmie widać te paski, to już jest dobrze, nie? O te o. Już jest dobrze.
To chyba nie są paski kontrolne. <laughs>
Akcja.
Piękna akcja.
Już jest lepiej. I teraz ta ręka tam powinna panu tak chodzić, nie? No, żeby siostra tak pomagała.
A to już kolejny filmowiec amator Hubert Gorczyca.
Jeszcze bez ptaszków na razie.
Z Lublina?
Ty masz dobrą pamięć, Manie.
Bo spodobało mi się, jak reżyserował tych drużbów w poprzednim odcinku.
I buziaczka sobie.
O, o, to właśnie ta scena. Zaraz zobaczysz, co z tego wyszło. O, tutaj punktem odniesienia jest epoka filmu niemego. Ciekawa stylizacja, prawda?
W jakim sensie, Jędruś?
No, film czarno-biały, zdjęcia lekko przyspieszone, stąd zabawna mimika. To nie jakiś tam amatorski reportaż z wesela, ale świadomy zabieg artystyczny, nie sądzisz?
A? Tak. Bezwzględnie.
To po prostu kawałek profesjonalnego kina.
<laughs> Tak, tak. Zdjęcia lekko zabawne. Przyspieszona mimika. Ten zawód filmowca amatora coraz bardziej mi się podoba.